Limuzyny segmentu E kosztują dużo, te nowe, ale po kilku latach ich ceny zrównują się z nowymi samochodami segmentu C, powiedzmy. I zaczynamy poważnie je rozważać. I oczywiście myślimy, że fajnie by było, gdyby miało V sześć, no bo o V osiem dobra, zapomnijmy. Żeby miało diesla V sześć najlepiej, bo wtedy to będzie i dynamiczne, i ekonomiczne. Ale potem się okazuje, że jednak zdrowy rozsądek zwycięża. A jak zwycięża zdrowy rozsądek, to wówczas mamy coś takiego. Audi A sześć z dwulitrowym dieslem.
Partnerem materiału jest Audi Select Plus. Sprawdzone samochody używane dostępne wyłącznie u autoryzowanych dealerów marki. Z gwarancją, pewnym przebiegiem i pochodzeniem. Szczegóły programu znajdziecie w linku znajdującym się w opisie odcinka.
Dzień dobry.
Pochwalony.
Prezent mam dla Ciebie.
Tak na dzień dobry?
Tak. Skoro przyjechałeś takim pięknym, używanym Audi, to masz do niego przynajmniej zupełnie nowe dywaniki.
Wow!
Jesienno-zimowe idealnie. A ja matę bagażnika. E, I nie będziemy ściemniali, słuchajcie.
E,
Firma, e, w zasadzie firma Frogum, producent takiej serii dywaników do kilku tysięcy chyba modeli samochodów od lat dziewięćdziesiątych, została naszym sponsorem. A to dlatego, że wyobraźcie sobie, mają produkcję tutaj po sąsiedzku, dystrybuują tu na cały kraj, odezwali się, zapytali, słuchajcie, a nie wsadzalibyście do każdego tego używanego auta dywaników? No to będziemy wsadzali teraz, o. Nigdy na wizji.
no to pyk.
Dzisiaj robimy to pierwszy raz, ale zawsze będą te dywaniki nam po prostu towarzyszyły w nagraniu Caroseria używane. Ale fajnie to wygląda, zobacz, to nie jest taka śmierdząca guma przede wszystkim, tylko zrobione z jakiegoś takiego...
No takie powiem Ci, powiem Ci takie,
A zobacz, jak pasują, weź wzłóż.
no nie powiem Ci, nie wie jakimś tutaj.
Nawet chyba z uchwytami. Wyjmij ten, bo widzę, że nawet ma...
Tak, tu są fabryczne, fabryczne mocowania, widzę i no powiem Ci, że pasują idealnie. Ładnie to leży.
Wstydu nie ma.
Wstydu nie ma.
Leży premium, wygląda premium i nie śmierdzi. To najważniejsze. Gdybyście wy chcieli takie dywaniki do swojego samochodu, to wejdźcie sobie w opis e, odcinka. Tam będzie nawet link ze specjalną ofertą dla widzów karoserii. Będziecie mieli rabat i zniżkę na to, bo zawsze staramy się tak i my zarobić, ale dać też coś Wam. Więc ProLine polecamy. A teraz przechodzimy do tego, czym Piotruś dzisiaj do nas przyjechał, czyli
A ja dzisiaj na dzisiejsze zdjęcia zdobyłem Audi A sześć.
zdobyłem, wygrałem w konkursie.
Zdobyłem, zdobyłem. Wydzwoniłem, wydzwoniłem, po, pomarudziłem i wybrałem.
Który rocznik?
E, słuchaj, to jest model dwa tysiące dwudziesty rejestracja, ale produkcji z dziewiętnastego.
Mhm.
Także końcówka roku, modelowy już samochód jest z dwa tysiące dwudziestego roku. E, ma przebiegu siedemdziesiąt siedem tysięcy, także już troszeczkę sobie najechał w dwa lata.
Tak? W trzy.
Mhm.
Zaraz, ty, czekaj, cztery zaraz będzie.
Cztery lata. dwa tysiące dziewiętnasty, a w dwa tysiące osiemnastym go pokazali, ósma generacja.
Patrz. Tak.
Jeszcze auto nie miało faceliftingu żadnego, coś tam po drodze w nim zmieniano jakieś tam drobnostki, natomiast nadal pomimo pięciu lat na karku, jeżeli chodzi o jego żywot, to uważam, że wygląda bardzo dobrze.
Pierdółki.
No i to jest taki typowy, jeżeli chodzi o rozmiary, przedstawiciel segmentu E, no bo mamy prawie pięć metrów, czyli tam bez chyba sześciu centymetrów długości, no i ponad dwa metry dziewięćdziesiąt centymetrów rozstawu osi, więc już naprawdę kawał reprezentacyjnej limuzyny. I kłóci mi się, szczerze mówiąc, z tym słowem reprezentacyjnej to, co tutaj zamontowano pod maską, przynajmniej w naszym egzemplarzu.
Limuzynę.
Co nam masz do powiedzenia na ten temat?
Co ja Ci mogę powiedzieć o tym silniku? Posłuchaj, ten silnik już troszeczkę jest na, na rynku.
Słuchałem.
No co, nie przeszkadza Ci tutaj ten klekot? Słuchaj, to jest dwulitrowy diesel, który tutaj jest naprawdę bardzo fajną jednostką do tego samochodu. dwieście cztery konie i wcale aż tak dużo nie pali, które co sprawdzimy oczywiście sobie na jeździe próbnej, jak później wyjedziemy. No ale tak, za tego trzylitrowego diesla trzeba dużo dopłacić. I to sporo trzeba dopłacić. Patrzyłeś ile?
No, chyba sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych,
siedemdziesiąt tysięcy za to, żeby było trzylitrowy diesel, tak?
bo jest wysoka akcyza. To nawet nie chodzi o to, że sam silnik jest droższy w produkcji, bo jest, ale nie o siedemdziesiąt tysięcy, tylko tutaj bije nam ta akcyza osiemnaście i sześć dziesiątych procent.
Zgadza się. Zgadza się. Akcyza. Ale tak jak zobacz, y, mieliśmy tak samo to przy B M kach. Praktycznie większość B M k, które jeździ na naszym rynku, y, piątek, trójek, to są wszystkie dwulitrowe.
Tak.
Nikt nie chciał trójki.
Nawet X pięć się sprzedawały w wersji dwadzieścia pięć D bardzo dobrze.
Nawet i tak. I tutaj tak samo jest. Bardzo dużo tych A sześć jeździ właśnie z dwulitrowym silnikiem diesla, dlatego że po pierwsze, tak jak Ci powiedziałem, tańszy jest w zakupie, a wcale nie odbiega jakoś parametrami od tego dwulitrowego diesla.
Mhm. A czy w eksploatacji potem jest tańszy? I nie mówię tutaj o zużyciu paliwa, tylko mówię tutaj o tym, co jest do zrobienia.
Wiesz co, ja myślę, że on jest porównywalny, dlatego że tak, tutaj jakie usterki takie typowe dla tego silnika, które występują, to i oczywiście to nie jest tak, że to w każdym samochodzie to musi strzelić, ale zdarzają się takie rzeczy, że na przykład wtryskiwacz może tutaj kucnąć w tym, w tym samochodzie i trzeba będzie taki wtryskiwacz naprawić, to jest około dwa i pół tysiąca złotych, ale no i to właśnie różnie bywa, bo to może być sto tysięcy, może być sto pięćdziesiąt tysięcy, to wszystko zależy od naszego, jak, jakiej, naszej jakości paliwa.
W każdym egzemplarzu, tak? Mhm. Po jakim przebiegu może się to wydarzyć? Może, ale nie musi.
Może, ale nie musi. Natomiast co tutaj potrafi dosyć tutaj nam, wiesz, rozwalić budżet domowy, potrafią strzelać koła dwumasowe w tych silnikach. I to już po takich przebiegach siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy, po gwarancji już zaczynają się odzywać.
Mhm.
Koszt wymiany takiego koła to jest, sama część to jest około pięć i pół tysiąca, dosyć bardzo droga sprawa, jeżeli chodzi o koło dwumasowe. No i robocizna to jest około też piątki, myślę, dlatego że trzeba część zawieszenia rozebrać, tu trochę podszybia, żeby się dostać do skrzyni, żeby ją wymontować.
Okej.
Wiadomo, jak mamy wersję z quattro, no to trzeba wtedy wymontować wał i tak dalej. No trochę roboty jest, tak? Tylko tak jak mówię,
Dobrze, a czy można zrobić coś, zdiagnozować auto albo dbać o nie w odpowiedni sposób, żeby zminimalizować ryzyko, że to koło dwunastowe?
na pewno gdybyśmy mieli tutaj samochód z manualną skrzynią biegów, na pewno możemy uniknąć uszkodzenia koła dwumasowego przez to, że nie jeździmy na niskich obrotach wysokim biegiem, tak?
Mhm.
Czyli dajemy mu dosyć duży moment obrotowy z niskiej prędkości silnika, prawda? I go ładujemy wtedy, on dostaje wtedy ten dostaje sprzęgło, koło dwumasowe.
Mhm. Czyli lepiej jeździć na sporcie cały czas. Większe zużycie paliwa, ale potem dychę oszczędzamy.
Tak, ale, ale to wiesz, to mniej więcej ci tam te, te koło nie dostaje po tyłku, nie? No w automacie trudno troszeczkę to wyczuć, no ale wiadomo, że lepiej tym, tym gazem nie dusić go z niskich obrotów, tak?
A tutaj, jeżeli chodzi o skrzynię, to jest ta dwusprzęgłówka S-Tronic, czyli D S G de facto Volkswagen, grupy Volkswagena.
To jest dwusprzęgłówka, tak, ale tu jeszcze jest siedmiobiegowa, bo później pojawiła się ośmiobiegowa.
Tak. Y pytanie, czy już w tych samochodach te S-Troniki były dopracowane, bo pierwsze, jak pamiętamy, no to różnie z nimi bywało.
Różnie z nimi bywało. Słuchaj, są jakieś tam odzywki, że może się jakaś mechatronika tam gdzieś przyhaczyć, wystarczy softa zrobić i powinno pomóc. Wiadomo, oleje wymieniamy co sześćdziesiąt tysięcy. W tych modelach, to się tyczy tych dwulitrowych silników, bardzo często się zdarza w, w wersji Quattro, Ultra Quattro, tak jak ten, bo tutaj, tutaj ten mamy.
Tak jak tutaj mamy, tak.
W tych wersjach potrafi nam przysporzyć tak jakby kłopotu sprzęgło, które jest na wyjściu ze skrzyni biegów, czyli to jest te pierwsze sprzęgło, sprzęgło w wersji tej Quattro Ultra.
Mhm. Mhm. Ultra.
Przy takich przebiegach, słuchaj, około stu tysięcy, nawet czasami wcześniej, ale to jest takie mniej więcej ta, ta, takie sto tysięcy, potrafi ten samochód podszarpywać i to przy zwykłych manewrach. Kiedyś żeśmy zwrócili na to uwagę przy jakimś samochodzie, którym mieliśmy testy, przy B M C bodajże, też tak czułeś, takie było takie jakby nadskaki-, nadskaki-, nadskakiwanie auta, nie?
Mhm. B M W X pięć, tak. Drżenie na skręconych kołach przy małej prędkości.
I to też się tyczy takiego modelu, tylko dwulitrowego, bardzo często to w dwulitrowych właśnie silnikach występuje.
I za to odpowiada to sprzęgło, które przenosi na tył?
To sprzęgło, a konkretnie olej. Tamten olej się przepala bardzo często i on traci swoją po prostu jakość, lepkość i tak dalej, swoje wszystkie właściwości.
Czy...
Trzeba ten olej wymienić, e, wymienić, bardzo często przepłukać e, tą skrzynkę, bo sama wymiana może po prostu nie pomóc, no bo jak te sprzęgło jest delikatnie już przypalone, po prostu przepłukać raz, zrobić jazdę próbną, adaptacyjną, e, spuścić, zalać i pomaga.
Okej.
Zrobiłem tak kilka samochodów i pomaga. I pomaga.
Ale z tego wszystkiego, co mówisz i o tym sprzęgle, i o tym przede wszystkim, o tym kole dwumasowym, którego naprawa jest już naprawdę kosztowna, to faktycznie warto skorzystać z samochodu, który ma jeszcze gwarancję.
Tak.
A najlepiej taką przedłużoną, gdzie będziemy mieli pewność, że przez rok czy tam dwa lata nic się jeszcze nie wydarzy, tak?
Tak. Przedłużoną.
Dobrze.
Tak.
Powiedzieliśmy, że Ultra Quattro, czyli to nie jest Quattro takie typowe dla Audi, gdzie, które jest już w trzylitrowym dieslu, ponieważ maksymalnie na tył możemy tutaj dostać tylko pięćdziesiąt procent mocy i momentu obrotowego silnika. No dobrze, to skoro przód otworzyliśmy, moja, teraz będą cyferki, a raczej liczby, mój drogi, moje ulubione.
To teraz twoja rola. Teraz ty trochę pogadaj o danych. Pokaż bagażnik. Liczby. Ty lubisz liczby i długości, tak?
Weź tam, cyknij, cyknij tam ten, cyknij, a ja sprawdzę w tym czasie, ile ma bagażnik, bo zapomniałem. pięćset trzydzieści litrów. Nieźle, jak na sedana, chociaż akurat A sześć sprzedają się lepiej, zawsze się sprzedawały lepiej w Avancie, bo bardziej praktyczny. Natomiast zobacz, jak daleko jest generalnie do oparcia tylnej kanapy. Jak foremny jest ten bagażnik. Tutaj jedynie tak jakby delikatnie w górę się unosił, ale zobaczymy za chwilę, jak nam tutaj wejdą walizki, ale zanim to zobaczymy, to proszę bardzo, jest nawet wnęka na dojazdówkę.
O, tyle kosztuje ten egzemplarz. dwa tysiące dziewiętnasty rok, siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt kilometrów przebiegu. Ma sporo z wyposażenia dodatkowego, potem Wam pokażemy, bo jest nawet dociąg drzwi, sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Brutto V A T dwadzieścia trzy procent, bo pewnie jak znam Audi, to jest też pełna faktura.
Próbujemy jak w S cztery?
Ale to nie, poczekaj, tak.
To weź ją tak, o. Zobaczymy, czy wejdą na...
Ta wejdzie, tamta nie wejdzie, bo tamta jest do tego nieprzystosowana i ta tam nie wchodzi do końca. Tam trzeba byłoby wrzucić jeszcze jakąś kabinówkę i wtedy razem z kabinówką byłoby nieźle, ale moim zdaniem nie ma co tutaj tak z tym walczyć, tylko trzeba to po prostu położyć.
A połóż, połóż.
O, zobacz, tam daleko wchodzi. Ta bez problemu jeszcze wejdzie.
Zobacz.
I tutaj jeszcze masz naprawdę tutaj sporo miejsca nad, bez problemu, czy to plecaki, czy kabinówki. No i tutaj to jeszcze ci kabinóweczka wchodzi bez problemu.
Dwie.
Nie wiem, czy ci nie wejdzie nawet walizka w ten sposób. Trzecia. Próbujemy?
No, cykaj.
No trzy takie duże w sedanie to już jest naprawdę wow.
No jeszcze małe możesz dopakować, nie?
Czemu on się nie chce otwierać?
Bo jest zamknięty z, z centralnego zamka.
O Boże. Siedzisz jak król?
No, powiedzmy.
Ja bardziej jak książę niż jak król. Tak, miejsca. No tutaj nie ma jakoś spektakularnie dużo na stopy, ale jest w porządku.
No to...
No nie no, teraz to mi zrobiłeś komforcik, że jak się patrzy na kolana, naprawdę mam dużo tego miejsca.
Dobra.
Dużo mam go jak na sedana też nad głową. No może tam dotykam gdzieś tego sufitu, ale jak tak normalnie siedzę, to nie sprawia mi to dyskomfortu. Oparcie jest lekko przechylone, więc jest wygodnie, dobrze podpiera tutaj uda. Z miejscem jest, powiedziałbym, bardzo w porządku. Więcej jest na pewno tego miejsca niż na przykład w nowym B M W serii pięć, które jest po prostu klaustrofobiczne na tylnej kanapie. Tutaj czuję się zdecydowanie bardziej komfortowo. Mam nawiewy w słupkach, mam nawiewy tutaj. Tutaj, a to wersja naprawdę dobra, bo ma nawet trzy, dwie oddzielne strefy klimatyzacji z tyłu. Weź tam cyknij start-stop, zobaczymy, jak to się zaświęci. O, proszę bardzo. No to fajnie. Ktoś dobrze doposażył ten samochód. Gniazdo zapalniczki, dwa gniazda U S B, takie tradycyjne, a nie U S B C. I tutaj mam je numerowane trzy i cztery jest, co oznacza, że z przodu też powinny być dwa. Siateczki są. Nawet mam firanę w oknie, proszę bardzo, ale, nie, ale manualną. No i jeżeli chodzi o wykończenie, tak, to skóra jest tutaj prawdziwa, ale na drzwiach na przykład nie ma takich, czasami oni mają taki, taki pakiet, gdzie jest takie przeszycie tutaj na drzwiach, na boczkach.
Mhm.
Niemniej materiały są naprawdę bardzo przyzwoite. Ta wstaweczka tutaj nie ma się czego czepiać. Nic tutaj nie trzeszczy, nie puka, nie stuka. Podłokietnik jest z takimi cup holderami, jak lubimy, czyli one się gdzie tu, tu Jak to się robi? To tak, a to jak? Ty, on nie ma tutaj uchwytów na kubek.
Nie ma?
Zobacz. Ale jaja, to się nie otwiera. To musiało być opcjonalne, czy co? No, przynajmniej tu się znalazł jakiś schoweczek na pierdoły. No, ale jedziesz i nie masz gdzie położyć tego kubka z kawą. No, musisz włożyć butelkę tutaj sobie w boczek drzwi. Ale i co? A to? To też tutaj się nie otwiera? No kurde nie. Myślałem, że tutaj jest rękaw na narty, ale też nie ma ryn- rynkowa, nie ma na narty. Tutaj tak się składa. Tutaj tak się składa. A, ktoś to zablokował. Okej. Jest rynkow na narty. I to fajny, bo prawie płaska podłoga się tworzy, a to było zablokowane. O, można to zablokować, żeby na przykład dzieciak nie złożył, jak sobie tutaj jedzie. No ale nie pomyśleć o uchwytach na kubek. Tutaj z przodu to jest naprawdę wpyte miejsca. W cholerę. A nie sprawdziłem jeszcze jednego, wiesz czego? Czy ona ma... Nie ma. Podwójnie klejonych szyb, bo to jest dodatkowo płatna opcja, taka akustyczna i rzeczywiście one dużo lepiej wygłuszają, więc ciekaw jestem, jak tutaj będzie bez tego.
Yy, ale nie tylko boczny, bo i czołową też możemy taką mieć.
Taką mieć, tak?
Tak.
I też jest podwójnie klejona wtedy taka grubsza?
Yy, z tego chyba co czytałem w tej, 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 tej rozpisce, to tak.
Wielowahacz. Pięć wahaczy z przodu, pięć wahaczy z tyłu. To naprawdę dużo.
Ile?
Pięć. No, to są pięciowahacze.
Rozpędziłeś się. Cztery.
Nie.
Cztery.
A nie pięcio?
Dwa na górze i dwa na dole.
Tak?
Tak. Ta generalnie konstrukcja w Audi to się nie zmienia już od bardzo długiego czasu.
Ale na przykład w nowej Q osiem jest pięć.
To może w Q osiem, ale tutaj mamy jeszcze cztery.
A, okej, dobrze. To przepraszam bardzo.
Tak.
Wiesz, bo dzisiaj nagrywałem też Q osiem i po prostu mi się może pomyliły dokumentacje.
A, tak być może.
No.
Nie, tu jest standardowe zawieszenie. Cztery wahacze z każdej strony. Dwa na górze, dwa na dole.
Często w nim trzeba coś robić?
Generalnie myślę, że jakieś sto osiemdziesiąt dwieście tysięcy mogą się nam już odzywać, ale dolne z kolei wahacze, tak zwane banany, czyli to jest ten wahacz, który jest bardziej z tyłu, ono ma z tyłu tuleję taką hydrauliczną, olejową i te tuleje potrafią no, nawet już przy osiemdziesięciu stu tysiącach się nam odezwać i, pod, i podciekać.
Tak, no wiem, który. A wahacz jest, a wahacz jest y, aluminiowy? Ten właśnie banan?
Waha, wahacz jest aluminiowy i możemy tą tulejkę przecisnąć sobie, ale tak jak mówiłem już to przy jednym samochodzie, bodajże przy S cztery, kiedy testowaliśmy, możemy tylko zrobić to raz, bo jak drugi raz, to ta tuleja się po prostu, wiesz, roz, tak i, i wtedy tego.
Za bardzo rozpracuje, rozszerza, nie?
E, trochę szybciej, co?
Przyspiesz, weź.
Weźmiemy osiemdziesiąt, ten, osiemdziesiąt, nie, pięćdziesiąt.
No weź, no do pięćdziesięciu jest, no to a przy pięćdziesięciu poczujemy, jak on ładnie wybiera. E, szczerze mówiąc, to w samochodach z takimi silnikami, jak tutaj, nie widzę sensu do kupowania zawieszenia adaptacyjnego, Bo już to standardowe wystarczająco dobrze łączy ten względny komfort z takim dobrym, troszkę sportowym prowadzeniem, na przykład na ciaśniejszych zakrętach. Więc tutaj ono moim zdaniem, i zobacz, siedemdziesiąt tysięcy samochód przebiegu, cztery lata i nic tutaj nie trzeszczy, i nic tutaj nie lata.
Nie.
Nie mamy szklanego dachu, więc z góry nie dochodzą siłą rzeczy żadne, żadne niepokojące odgłosy, z deski rozdzielczej i z drzwi też nie. Więc pod względem montażu musi być naprawdę dobrze. Pewnie trochę...
No zobacz, tu się rozpycham, ale tutaj nic nie słychać, nie?
Nie, nie. I tak samo ta stylistyka na przykład. Ja wiem, że teraz te nowocześniejsze ekrany w nowocześniejszych samochodach są duże, bardziej kolorowe, mają więcej zaawansowanych funkcji i tak dalej, ale do mnie zawsze estetyka Audi przemawiała, jeżeli chodzi właśnie o to połączenie szarości z tą czernią, te ikony takie, które są tylko delikatnie jakimś kolorem podświetlone, ale to wszystko przez to nawet nocą jedziesz, nie odwraca uwagi od drogi, nie oślepia, jest takie klasyczne, przejrzyste, czytelne, łatwe w obsłudze. Ja to akurat lubię, ale wiem, że są zwolennicy na przykład rozwiązań takich jak w Mercedesie, gdzie to wszystko ma za zadanie świecić kolorkami, dawać po oczach, ale jest oczywiście też przyjemniejsze w odbiorze. Powiem Ci, że jeżeli chodzi o dźwięk tego dwulitrowego diesla tutaj ze środka, to on nie jest wcale taki męczący. Na zewnątrz rzeczywiście słychać te bociany i ten klekot, ale tak jak siedzimy tutaj, to niedawno, już porównuję to sobie teraz w głowie, testowaliśmy nowego Mercedesa klasy E z dieslem i tam po prostu praca była nieprzyjemna dla uszu. Tutaj, mam wrażenie, jest wibracja przy tym, jak on się włącza. Rzeczywiście się trochę zatrzęsie.
Mhm.
W Mercedesie tego nie było, on pięknie na tych poduszkach na silniku pracował, że wnętrze było od tych drgań całkowicie odizolowane. Natomiast tutaj jest dużo przyjemniejsza kultura pracy. Depnij mu tak teraz chwilę. No to on pracuje dużo bardziej miękko.
Mięciu, mięciutko, prawda?
Mięciutko i przyjemnie i faktycznie jak na dwulitrowego diesla to nie drażni tutaj w środku uszu.
Dlatego to jest to, co Ci mówiłem na początku, kiedy się śmiałeś, że a, jak to pracuje, jaki to klekot, jaki to bocian.
Nie, weź no, weź mu teraz tak.
No i zobacz, jak to ładnie chodzi.
No po... No... Wow!
Mówiłem?
Nie?
Mówiłem?
No to faktycznie, to powiem Ci, że z, z we wnętrzu laik mógłby się pomylić, czy to są cztery, czy to jest sześć cylindrów, czy to jest ten dwa zero, czy trzy zero, bo doskonale został odizolowany ten silnik, jeżeli chodzi o dźwięki. Tylko przy zapalaniu, jak start-stop, jesteśmy na skrzyżowaniu i zwalniasz mu hamulec, wpuszczasz gaz, to faktycznie mm, czuć wibracje.
Taka przy, przy uruchomieniu wibracja.
Takie tak, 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 sekunda, dwie takie wibracje. No dobrze, to co powiesz jeszcze o innych silnikach? Bo tutaj mieliśmy tak, z benzynowych dwa zero T F S I, mieliśmy też ten trzy zero silnik, który ma trzysta czterdzieści koni.
Tak. No to jest ten silnik, który testowaliśmy w A osiem.
W S osiem, tak, w A osiem, przepraszam, tak.
W A osiem to gdzieś tutaj weź paluszek, pokaż tu, gdzieś tu, gdzieś tu.
Nie wiem, tu, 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 nie wiem, bo tu teraz są w tych naszych odcinkach inaczej poroz... Słuchaj, gdzieś tutaj jest link do testu Audi A osiem, które robiliśmy razem z papieżem i tam znajdziecie jego test z silnikiem trzy zero trzysta czterdzieści koni.
Kamery są gdzieś do, do... Tak, bo to jest ten sam silnik, który, który będzie tutaj montowany.
Też tutaj. No to o nim nie będziemy się rozwodzili.
Nie będziemy się...
dwa zero T F S I.
dwa zero T F S I to jest Podobna konstrukcja, którą testowaliśmy także tu gdzieś w Skodzie Superb. E, ona też jest w Passacie. To jest dwulitrowa jednostka turbodoładowana, także tutaj też jakiś, która już nie bierze.
Która już nie bierze oleju.
Tam oczywiście nasi widzowie komentują, że a nie bierze, nie bierze.
Mnie bierze.
No jemu bierze, a nam nie bierze. Bo ja, tak jak mówiłem, też mam S trójkę z tym silnikiem i jakoś moja nie bierze, a jeżdżę dosyć mocno dynamicznie, także nie wiem, to może ja mam ten model poprawiony.
No ale to jest tak jak z narkotykami.
<laughs>
Jeden bierze, drugi nie bierze.
O właśnie, ty zawsze na zdjęcia bierzesz dragi.
No.
E, także ten, ten silnik już też nie pobiera tego oleju, tak? Więc tutaj o tym, o tym silniku e, też możecie sobie tam pooglądać e, przy teście Skody Superbie, tak?
Tak, przy Superbie.
Bo tam akurat testowaliśmy taki silnik.
Jak?
Jest troszeczkę zmieniony ten motor, ale to nie jest jakoś tam bardzo, bardzo pozmieniana ta konstrukcja tego silnika. E, no a diesle mamy, tak jak wspomnieliśmy, trzy, pojemnościowo dwa, ale mocowo trzy, tak? Chyba mamy tego słabszego diesla, tego, tego, którego my teraz testujemy, czyli dwieście cztery konie, no i trzylitrówkę, trzylitrowego diesla.
Tak. Tak.
Także mamy co wybierać z tej gamy silników.
Jeżeli chodzi o ich awaryjność, to któryś się wyróżnia negatywnie i pozytywnie na tle reszty?
Posłuchaj, no nie, ja myślę, że jeden i drugi, jeżeli chodzi tutaj o diesla, to psuje się podobnie. Psuje się, no to też duże słowo powiedziane, bo to są nowe samochody i to też, wiesz, one nie zjeżdżają nagle, nie przyjeżdżają do nas samochody, które mają po dwieście tysięcy, rzadko się kiedy takie auta zdarzają. I tak jak mówiłem, no to przy tych przebiegach takich około stu tysięcy, no tutaj w tym dwulitrowym silniku potrafią podciekać uszczelniacze z tyłu silnika, czyli tą skrzynię trzeba wyrzucić. No potrafią się tylko koła dwumasowe e, uszkadzać, no to też są takie, e, takie rzeczy, nudne rzeczy, nudne rzeczy.
Ale to już było. To jest niemieckie auto, no, ma być nudne.
W trzy litr, w trzylitrowych silnikach mm, potrafią się wycierać wałki. Potrafią, już tam już takie słyszałem e, przypadki.
A po jakim przebiegu?
Ja u siebie oczywiście na warsztacie jeszcze takiego przypadku nie miałem. Miałem inne bolączki trzylitrowych diesli, ale akurat takich wycieranych wałków e, wytartych nie miałem, bo one się wycierają tam na zębach, e, bo jest spędzony łańcuchem. Natomiast między jednym a drugim wałkiem na głowicy jest napędzany zębami i te zęby się wycierają. Ale ja u siebie na warsztacie takiego jeszcze przypadku nie miałem, także nie mogę tego w stu procentach potwierdzić. Co do benzynowych silników, no to jeżeli to chodzi o tą trzylitrówkę, to tak praktycznie nic się tam nie dzieje. Wymieniać po prostu oleje na bieżąco i wszystko będzie w porządku. No a dwulitrówka, tak jak już wcześniej żeśmy opowiadali, no to wiadomo, można zajść do tego rozrządu sobie tam raz na jakiś czas przy tym większych przebiegach. Pompa wody pękająca, ten, ten korpus pękający.
Ale to nie był, z tego co pamiętam, drogi, droga impreza to nie była.
Nie, no wiesz co, jeżeli bierzemy pod uwagę, że mamy Audi, czyli auto klasy premium, no to to nie są jakieś duże wydatki. No musimy brać to pod uwagę, że będą to jakieś koszty. No ale to też nie jest tak, że wymieniamy ją co roku, za każdym razem, tylko co jakiś duży przebieg może się nam zdarzyć.
Niemniej, niemniej jestem zdania i mówię to całkowicie obiektywnie, nie ze względu na współpracę z Audi Select, Bo nie dotyczy to tylko Audi Select, ale to dotyczy wszystkich marek. Uważam, że pewnego rodzaju samochody, już te bardziej skomplikowane, bardziej zaawansowane, kilkuletnie, lepiej jest kupić w takim programie, dopłacić nawet do tego odpowiednią sumę, ale mieć święty spokój, a nie myśleć o tym, że za pół roku strzeli ci takie koło dwumasowe, albo taka pompa, albo jeszcze coś innego i naprawa pójdzie w tysiące złotych. Bo nawet jak to zrobisz poza autoryzowaną stacją obsługi, bo nie masz gwarancji, to i tak będą to wysokie koszty. A tutaj przynajmniej zrobią ci taką dwumasę albo cokolwiek innego w A S O.
Będą wysokie koszty.
Jak ci zrobią w A S O, to też znowu masz na to gwarancję.
Masz gwarancję. Ale bierz jeszcze jedną rzecz pod uwagę. No jak ci taka pompa strzeli, no to nie są jakieś duże pieniądze, ale jakaś taka dwumasa strzeli, to jest koszt w serwisie około, powiedzmy tam sumujmy to jakieś dwanaście tysięcy złotych, no to już może się trochę zaboleć przy aucie używanym, który kupiłeś, prawda, bez gwarancji.
No. No. No ładne zużycie paliwa póki co, pięć i dziewięć litra. Jedziesz co prawda jak niemiecki emeryt, nie przymierzając, zmierzający do Świnoujścia, ale,
I to jest właśnie fajne, e, alternatywa do tego trzylitrowego diesla, który tak jak rozmawialiśmy, on jest droższy przy zakupie, a ten samochód w trasę wcale nie będzie gorzej jechał niż taka trzylitrówka, wiesz?
ale prestiż inny. No i prawdziwy napęd Quattro, a nie Ultra.
No tak, to tutaj, to tutaj się z Tobą zgodzę.
No. I tam jest już chyba skrzynia nie S-Tronic, tylko Tiptronic ośmiobiegowy.
I ośmiobiegowa.
No właśnie. No dobra, dawaj do stu dwudziestu, bo trzeba go wyzerować i zobaczyć, ile będzie nam spalał w trasie przy takiej właśnie stabilnej jeździe. I dawaj, resetuj. Ja to zrobię, bo tu się skup na jeździe, dwie ręce na kierownicy. O, dokładnie. No jest cichuteńko. Tu jedziemy tylko po tym betonie i od, jedynie od kół słychać hałasy. Natomiast jeżeli chodzi o silnik i wyciszenie od powietrza opływającego nadwozie, to jest petarda. Nie rozpędzaj się tak, no tu sto dwadzieścia masz, zaburzysz, zaburzysz nam wskazania zużycia paliwa.
Hamuj piętą.
Zbiornik ma siedemdziesiąt pięć litrów, taki się udało wygospodarować tutaj, więc naprawdę solidny. To oznacza, że nawet jeżeli spali nam sześć czy siedem litrów, to i tak na jednym baku pyka się tysiąc kilometrów. To byłby naprawdę super wynik.
Na Chorwację dojedziesz.
Jadą w podróż poślubną na Chorwację. Nie jak dziady jakie, ale jak ludzie.
No ale żadnej półeczki, niczego. Tutaj jest tak, wiesz, niezagospodarowana ta część, można by tutaj było zrobić jakiś mały schoweczek.
No ten tunel jest taki za gruby i nie ma tutaj za bardzo miejsca na nic.
Tak.
No i nie wrzucisz sobie tutaj butelki półlitrowej z wodą, tak? Do tego schowka, nie? Tam zobacz.
Co ty gadasz?
A! Kolejny raz Cię zaskoczyłem w dniu dzisiejszym.
Co ty gadasz w ogóle?
Głupio Ci teraz? Bym powiedział inaczej. Łyso Ci teraz?
I naprawdę nimi jadąc... Nie, to wiesz co, to jedziemy dalej, bo ja nie wierzę, że to jest takie...
Ale jedziemy, zobacz, sto dwadzieścia. Ja tutaj miejscami odpuszczam trochę sto piętnaście, sto dwadzieścia pięć.
To nie zjeżdżamy tu, gdzie normalnie. Ja chcę do następnego zjazdu jedziemy zobaczyć, czy to w ogóle jest możliwe, bo to mi się wydaje abstrakcyjna wartość wręcz.
Zobacz.
Rozumiem teraz sens kupienia dwulitrowego diesla do tego samochodu. Jak babcię kocham. Po pierwsze, z tym dźwiękiem jest rzeczywiście tak, że w środku w ogóle zapomina się, że to jest dwulitrowy, czterocylindrowy diesel, a z takim wynikiem robi się tysiąc pięćset kilometrów na baku. tysiąc pięćset kilometrów na zbiorniku paliwa. Ja... No to teraz pozostaje nam jeszcze sprawdzić dynamikę. Z użyciem paliwa nas zaskoczył. Jeżeli chodzi o dynamikę, to myślę, że też nas zaskoczy, ale w tę drugą stronę. Niekoniecznie pozytywnie.
Myślisz, że co, będzie ospałym mułem?
Proszę bardzo, reset.
Gotowy?
Procedura startu. O!
Poczekaj, poczekaj, bo się jakoś dziwnie napompował. Dobra.
E, ruszenie ma takie żwawe. Jak mu turbo fajnie zawyło przez moment. O człowieku, men! No! Ale trzech na pokładzie? osiem trzy. Nie, naprawdę spoko. Nie, i nie słychać tego silnika cholernego. To mnie, wiesz co?
Nie, nie wyje jakoś tak, nie?
Nie, nie, nawet nie chodzi, to ja nie znoszę czterocylindrowych diesli dźwięku. Nie znoszę po prostu. Jestem na niego uczulony. Dostaję wysypki. Nieważne jaki to jest samochód, czy to jest klasa premium, czy klasa popularna. A tutaj nie mam naprawdę żadnych uwag. W ogóle nie myślisz o tym, że tam jest ten diesel. Rozumiesz? Tym Mercedesem E nowym jeździliśmy i za każdym razem cały czas powtarzałem, no nie, no nie, no po prostu nie. Nie, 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 nie w tej klasie, nie tak.
Nie. Tu bardzo ładnie pracuje ten samochód.
I cały czas, bo, ale wiesz o co chodzi, dążę do tego, że tam cały czas zwracałeś na to uwagę, co znaczy, że to było irytujące.
Bardzo.
A tutaj w ogóle nie mam tak, że ja słucham tego silnika, nie myślisz o tym.
Nie myślisz o tym. Nie myślisz o tym, nie?
Także to jest największe zaskoczenie dla mnie w tym samochodzie. Jakbyś kupował takie auto dla siebie, to do jakiego przebiegu? Żeby było bezpiecznie po prostu, żebyś miał taką pewność i świadomość, że jeszcze to auto ma taki przebieg, że jeszcze pojeździ długo.
Wiesz co, to jest ciężkie pytanie, bo ja bym kupił takiego, co ma tak jak ten siedemdziesiąt tysięcy, a i kupiłbym takiego, co ma i dwieście tysięcy. No wiesz, no pytanie, czy było, pytanie, co było w nim robione.
To od czego to zależy?
Ja myślę, że o stopniu zużycia tego auta, no i też ceny. Pytanie, wiesz, czym byś się, czym, czy, czy, tak, co za ile i czym byś się kierował, tak?
Co, co za ile, tak?
Myślę, że tu po, po dzisiejszej jeździe tym samochodem skusiłbym się na takiego dwulitrowego diesla.
<laughs> Ja się brzydzę się i wstydzę to powiedzieć, ale ja też. Naprawdę.
Czy my to nagraliśmy? Mamy to?
Naprawdę.
Mamy to?
Oczywiście nadal z, ze względów prestiżowych, ze względu na moment obrotowy, na tą lekkość jechania, wolałbym sześciocylindrowego diesla. Ale jak sobie pomyślę, ile musiałbym do niego dopłacić i ile potem koszty eksploatacji więcej by mnie wyniosły, gdyby coś, nie daj Boże, poszło nie tak, no to jednak zdrowy rozsądek mówi, że to jest dobre, dobra wersja, a urzekł mnie naprawdę tym, że tutaj w środku po prostu go nie słychać. Dynamika jest wystarczająca do codziennej jazdy, napęd Quattro Ultra w ogóle mi nie przeszkadza. Ze skrzynią, z tego co widzę, dogaduje się dobrze, nie zamula.
Więc e, wybór racjonalny. No czasami trzeba tak podejmować decyzje i widać, że jak ktoś kupował, konfigurował to auto, też podejmował decyzje racjonalne pod tytułem szary, szare fotele, szare felgi, szara podsufitka, szary bagażnik.
Nie rzuca się w oczy, a jednak daje Ci trochę przyjemności z jazdy tym samochodem.
Naprawdę dobry wóz, po którym nie widać wielu śladów zużycia, natomiast tak jak mówię, ja bym kupował gdzieś tam właśnie między pięćdziesiąt a sto tysięcy przebiegu i na pewno z pewnego źródła, żebym wiedział, że było dbane jak trzeba. Mocne dziewięć.
Mocne dziewięć.
Naprawdę mocne dziewięć. Niewiele mam takich mankamentów drażniących ten samochód.
Mocne dziewięć.
Absolutnie nie ma emocji. To też trzeba powiedzieć głośno i wyraźnie.
No, no nie ma, bo mamy tutaj tylko dwulitrowego diesla dwustukonnego, no.
Nie ma tutaj, nie ma, nawet nie chodzi, wiesz co, nawet nie chodzi mi już o sam silnik i samą moc i samo przyspieszenie, tylko o charakter tego samochodu. To jest auto, które ma Ci zapewniać maksimum komfortu, niskie spalanie, jedziesz nim po prostu te tysiąc dwieście do tysiąc trzysta kilometrów na jednym baku, nie czujesz się zmęczony, dobrze wyciszony, zajebiste auto w długie trasy, uważam. I do tego zostało, te, zostało to auto stworzone.
Myślę, że
Jeżeli szukacie emocji, to szukajcie ich gdzie indziej albo w Audi, ale w samochodach z literkami S i R S.